Orszak ten będzie dedykowany świętej pamięci reżyserowi, który siedem orszaków prowadził, panu Gerardowi Nowakowi oraz mojemu mężowi Staszkowi, który bardzo wiele wnosił również do tego orszaku. Gdzie wisiało wszystko na włosku, ale przedstawiam nowego pana reżysera, pana Janusza Młyńskiego, no, który wygrał, powiedzmy, casting, jeżeli chodzi o na, na giełdzie nazwisk. No i myślę, że jest to osoba odpowiednia.
Z oczywistych powodów byłem zmuszony wejść niejako w buty Gerarda Nowaka, zresztą Gerarda Nowaka, znanego wszystkim zielonogórzanom i człowieka, którego ja bardzo sobie ceniłem, którego znałem, z którym współpracowałem wielokrotnie przy różnych okazjach. Myślę, że podzielał też moje zdanie o sobie, także jeżeli chodzi o mnie, czyli on też mnie cenił. Tegoroczny orszak siłą rzeczy nie będzie się różnił diametralnie od tych orszaków, które miały miejsce do tej pory. Zresztą trudno robić jakąkolwiek rewolucję, jeżeli chodzi o imprezy, w cudzysłowie oczywiście, tradycyjne. Jeżeli chodzi o imprezy oparte na polskiej tradycji, na wielowiekowej tradycji jasełkowej, bo sam Orszak Trzech Króli ma tradycję dość krótką. Wzięło się to z Warszawy, zaczęło się to w roku dwa tysiące czwartym, jeżeli dobrze pamiętam, potem, potem rozprzestrzeniło się to na całą Polskę. W Zielonej Górze będziemy mieli go po raz dziewiąty. Chcielibyśmy zachęcić bardzo wszystkich zielonogórzan, wszystkich, nie tylko zielonogórzan, do tego, żeby gremialnie wzięli udział właśnie szóstego stycznia. Ruszamy spod kościoła pod wezwaniem Najświętszego Zbawiciela o godzinie trzynastej trzydzieści około, bo to w przypadku imprez plenerowych nie da się dokładnie określić godziny.